Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Ciekawe, że kobieta, która długo coś Jezusowi tłumaczy, o coś prosi, widocznie tak bardzo lawirowała. Jej słowa były tak niejednoznaczne, tak zagmatwane, tak skomplikowane, tak podstępne, że Jezus na koniec tych długich tłumaczeń i próśb musiał w końcu zapytać wprost: o co ci tak naprawdę chodzi? Potrafimy czasami używać słów niejednoznacznych, skomplikowanych, słów, które mają zagmatwać prawdę, słów, które są podstępem, słów, które nie prowadzą wprost do naszych myśli, słów, które mają ukryć nasze myśli. Po to tylko, żeby ktoś zrealizował naszą wolę, nawet o tym nie wiedząc. Na szczęście Jezus przecina ten węzeł gordyjski skomplikowanych i nieuczciwych słów jednym prostym pytaniem, po którym trzeba już wyjawić prawdę o sobie. Jezu, przecinaj moje nieudane słowa, przecinaj moje nieudane myśli, po to, żeby prawda o mnie wychodziła na jaw i żeby mnie nawracała. Do zobaczenia jutro.